Zauważyłem mocno rozbity samochód i przykryte zwłoki.
Średnio co 2 tygodnie, raz w miesiącu to są wypadki.
Czy musi się zdarzyć jakiś wypadek, w którym zginie dziecko, żeby nasz głos został usłyszany?
Rogówko, województwo kujawsko-pomorskie. Przez wieś przebiega ruchliwa droga krajowa nr 15 łącząca Toruń z Olsztynem. To bardzo niebezpieczna trasa, na której regularnie dochodzi do wypadków.
Praktycznie co roku jest jakiś wypadek. Nieraz nawet jest kilka wypadków w ciągu roku.
Pani dziadek zginął, tak?
Tak, dziadek, wujek i sąsiad.
3 kobitki w Tiko zginęły.
Bilans ostatnich lat na tym krótkim odcinku drogi to 6 ofiar śmiertelnych, 23 zdarzenia drogowe, 19 osób rannych.
Wczoraj był pogrzeb tego, co naszego mieszkańca, co tutaj zginął, nie?
Do kolejnego zdarzenia w tym miejscu doszło 23 października. 57-letni pan Robert próbował pokonać ruchliwą drogę, gdy został uderzony przez rozpędzony samochód. Zginął na miejscu.
Wysiadł z autobusu i przechodził na właściwą stronę jezdni tak naprawdę, nie? Żeby do domu dojść po tej stronie, po której się tak naprawdę chodzi, nie? Jest opis wypadku, w którym napisane jest coś takiego, że mężczyzna przechodził w miejscu niedozwolonym. To ja się pytam, gdzie jest to miejsce dozwolone, skoro najbliższe przejście jest 3 kilometry w jedną i 4 w drugą.
Jak państwo się trzymają, jak państwo sobie radzą?
Jakiś okres czasu, taki najtrudniejszy, który jest, a no cóż, trzeba to przeżyć.
Czy pan ma takie myśli, że gdyby urzędnicy zadbali tu o infrastrukturę, o chodnik, o przejście, to pański brat by żył?
Myślę, że tak. Zdecydowanie tak.
Pan jako sołtys, radna, wójt, wszyscy piszecie pisma do Generalnej Dyrekcji.
Piszemy i dostajemy zawsze negatywną odpowiedź.
Że co? Dlaczego?
Że nie ma pieniędzy.
Choć Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad podpisuje wielomiliardowe kontrakty na budowę dróg, to dla mieszkańców Rogówka środków wystarczyło jedynie na przygotowanie dokumentacji.
Wy macie dokumentację gotową w tym miejscu od 2017 roku, 8 lat. Zaraz dekada minie, od kiedy nie jesteście w stanie tam zbudować chodnika mieszkańcom.
Mówimy tu o 2 kilometrach tej ścieżki, o której rozmawiamy w Rogówku. Ona miała kosztować pierwotnie 2 miliony złotych.
2 miliony złotych. Przecież to są grosze dla was.
Ale teraz te koszty wzrosły. I teraz taka inwestycja, trzeba by ją oszacować zupełnie od nowa.
I tutaj idąc,
Panie rzeczniku, niech kosztuje 6 milionów, 3 razy więcej, pewno nie będzie 3 razy droższa.
to są środki na konkretne zadania, więc tutaj inaczej zupełnie jest traktowana kwestia związana z budowaniem nowych dróg ekspresowych, autostrad, a inaczej jeśli chodzi o te zadania, to są zupełnie inne programy. Teraz mamy na przykład program,
Tak, ja rozumiem, bo ekspresówkę i drogę i na przykład autostradę może polityk przeciąć i jest wielka pompa i może na tym wygrać wybory. A na tym, że nie ma chodnika we wsi Rogówko i giną osoby, to nikogo to, rozumiem, nie obchodzi w generalnej dyrekcji, bo to nie jest inwestycja priorytetowa dla polityków. Nie ma na to pieniędzy w budżecie 20 gospodarki świata.
czy tak, nie przecinamy wstęg, jak pan powiedział. My jesteśmy od tej merytoryki, utrzymujemy, zgłaszamy zapotrzebowanie, realizujemy sukcesywnie te zadania.
To i tak dobrze, że mamy ten kawałek chodnika, bo wyłożyła gmina na to pieniądze. Tu prywatna osoba skierowała lampę na przystanek, bo tak to by w ciemni jesteśmy.
Wybudowaliśmy 205 metrów chodnika wraz z zatoką autobusową po jednej stronie drogi krajowej.
Na drodze, która nie jest waszej, to w ogóle nie jest wasz obowiązek.
To nie jest nasze zadanie.
No ale to jest tylko ułamek, fragment tego, co jest tam potrzebne.
Dokładnie tak, to nie rozwiązuje problemu bezpieczeństwa. Wypadek, który się zdarzył w ostatnich dniach, to jest tylko tego potwierdzenie.